Cześć, witaj w przestrzeni Free Polish Spirit. Dzisiaj nie chcę niczego uczyć, ale chcę coś przypomnieć. Jesteś wystarczająca. Taka, jaka jesteś. Na tym etapie, z tym, co czujesz, z tym, czego jeszcze nie rozumiesz. Może przez lata słyszałaś, że trzeba bardziej, lepiej, ciszej, grzeczniej, ambitniej, idealniej. Ja chcę Ci dziś powiedzieć, możesz już przestać się tak bardzo starać, żeby zasłużyć. Nie zawsze masz wpływ na to, co się wydarza, ale zawsze masz wpływ na to, jak odpowiesz. To jest Twoja moc, Twoja przestrzeń wolności. Ktoś może powiedzieć coś trudnego, ktoś może Cię nie zrozumieć, ktoś może odejść. Ale nikt nie jest w stanie Cię naprawdę skrzywdzić, jeśli Ty pozostaniesz zakorzeniona w sobie, jeśli będziesz wierzyć w swoją wartość, jeśli będziesz kroczyć swoją drogą z miłością w sercu. Twoja reakcja tworzy Twoje doświadczenie. I życie nie jest testem. Według mnie w życiu chodzi o to, żeby doświadczać, żeby smakować, sprawdzać, mylić się, zachwycać, upadać i śmiać się z tego później. Jesteśmy tutaj, żeby wszystko zrobić perfekcyjnie. Jesteśmy tutaj, żeby przeżyć. Może trochę lżej, może trochę bardziej jako zabawę, może z ciekawością zamiast z presją. Co jeśli to wszystko to nie jest egzamin, tylko przygoda duszy? Nie musisz wiedzieć wszystkiego i nie musisz mieć planu na 10 lat. Wystarczy, że będziesz wracać do jednego pytania. Czy to, co teraz robię, jest zgodne z miłością? Z miłością do siebie, miłością do innych, do życia. To naprawdę wystarczy jako kompas. To jest ostatni podcast w tej formie, ale to nie jest koniec naszej wspólnej przestrzeni. Na tym kanale będę od czasu do czasu wrzucać darmowe lekcje jogi i medytacje. Bo ruch, oddech, cisza to coś, co chcę dalej z Tobą dzielić. Dziękuję Ci, że tu byłaś, że słuchałaś, że pozwoliłaś mi być częścią Twojej drogi i mam nadzieję, że będziesz tu zaglądać. Tak po prostu, po chwilę dla siebie. A jeśli czujesz, że chcesz więcej treści po angielsku, zapraszam Cię do mojej przestrzeni Holistic Balance with Kasia. Na koniec chcę Cię zostawić z jedną myślą. Nie musisz stawać się kimś innym, żeby zasłużyć na spokój. Już jesteś wystarczająca. Dużo miłości dla Ciebie.